Taś, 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 taś. Krówki, taś, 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 taś. Czego ten już mi dupę zawra... Cześć Łukasz, siema.
Cześć Bajunia!
Właśnie miałem do ciebie dzwonić, myślałem o tobie, wiesz w ogóle.
No, jak miło.
Co tam?
Słuchaj, sprawa. Mam trzysta osłonki. Swojskie jadło.
Swojskie jadło?
No, muszę coś w to nadziać.
No swojskie jadło by się jadło, coś tam wymyślimy, pewnie. Wiesz co, ja teraz będę leciał do domu. Coś wymyślę, odezwę się do...
No, no, no. Na jutro.
Jutro? Dobra, odezwę się do ciebie i działamy jutro. Nara.
Dobra, muszę tylko pamiętać, żeby wszystko jutro wydać. Żeby przypadkiem na zakładzie nic nie zostało, żeby mi połowy nie zeżarł.
One day later.
Wreszcie, już się nie mogę doczekać. Czekam na ciebie.
O.
A skąd tylko...
A...
Nie bój się, dawaj. Skąd ty masz kiełbasę?
Ha. Klucze sobie dorobiłem.
Jak? Dawaj, nie bój się. Nie bój się.
Ej, co to jest w ogóle?
Chodź. Daj kiełbasę. Zdezynfekuj ręce. Zdezynfekuj. Na boki. O, pchaj, pchaj, cała naprzód, cała naprzód.
Spirytus!
Dobra.
Oddaj to. Co, co to w ogóle jest?
A to czemu założyłeś? Na brodę musisz założyć. Ludzie dzwonią, piszą, że brodę masz. Dobra, czekaj, za założymy ci.
A co to jest w ogóle?
To jest takie fajne, fajne, spodobać się.
To weź.
Czy ja to się zakładam? <laughs> Nie, nie, ładnie wyglądasz, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, ładnie, nie, ładnie jest.
Da. Jakby miód przed wybierać.
Czekaj, tutaj tak.
Łukasz.
No, i teraz możesz iść na zakład i nikt ci nie zarzuci, że, że gdzieś twoja broda jest widoczna. Baja.
A jak mam jeść?
<laughs> Kiełbasa <laughs> konfiskuję, idziemy. Słuchaj, robimy swojskie jadło. Masz przepis?
No tak, oczywiście.
W głowie?
Ja mam wiele przepisów w głowie. Dobra, lecimy, lecimy.
Dobra, idziemy. Mówili, że masz kartkę. Mówili, że się przygotujesz.
Mam. Mam, to ci już się robi, dobra.
Czas tracę, Marcin, czas tracę.
To już się robi, razy trzydzieści pięć.
Co miałeś z matematyki?
Mm. Ja nie miałem matematyki, za moich czasów jeszcze matematyki nie było wtedy. A za twoich nie było. <laughs>
Coś tam robisz i potrzebuję przyprawę. Nie jest na razie, bo skończy się, się drugą dać kiełbasę, ej.
A, patrz go.
No. Ta kiełbasa jest droga. Na sklepie kosztuje czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
osiemdziesiąt dziewięć.
czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
osiemdziesiąt dziewięć.
To błąd jest, dziesięć groszy.
Czy jest tańsza niż myślałeś? To można...
Ej, muszę ci dać nową. <laughs> Dziurę sobie zrobił.
Wygryzłem, patrz.
<laughs> Marcin, dobra, czekamy. Magda przyjdzie, da nam przyprawę. Takie powiesz?
No.
Yy, wiesz co, ty możesz wiedzieć. Póki Magdy nie ma, słuchaj, co to jest?
Ja wiem wszystko. Pytaj, pytaj znowu.
Co, co to może być? Czarne, tłuste, okrągłe pod jajami. Co to może być? No.
No, okrągłe.
Jeszcze raz, jeszcze.
Patelnia.
O, bo... <laughs>
O, super, Madzia, fajnie, że jesteś. Potrzeba nam przyprawy do swojskiego jadła. Mamy Marcina.
Drwal to jest drwal, bo...
Ty nie za, nie za wygodnie ci?
Kurwa, to było.
Się czuję jak u siebie w domu.
Powiem Ci, takie coś by się tutaj przydało jeszcze pod stopy. Mhm.
Dobra, masz przepis.
Tak, mam, mam.
Jakie składniki, co robi...
Najpierw czy zapeklowane w szesnastu gramach, jak prosiłem wczoraj, czy nie? Dobra, dobra.
Oczywiście melduję, że jest zapeklowane.
Na jeden kilogram będziemy potrzebowali. E, hmm, aha, hmm, a, dobra. dwa gramy mm, majeranek, dwa gramy.
Wymyślasz z głowy teraz?
Nie, no ja zobacz.
Miałeś się przygotować.
Łukasz, będę miał ciężko, ale wstanę, nie? <laughs>
Dobra, dawaj, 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 dawaj!
Dwa gramy, dwa gramy majeranek, dwa gramy czosnek niedźwiedzi, dwa gramy czosnek granulowany i trzy gramy pieprz czarny drobno mielony.
I żelatyna.
I to wszystko. A, i żelatyna, przepraszam, trzydzieści pięć gramów żelatyny, żeby to cudo było takie jak tam na miniaturce. Szybko, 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 bo czas leci.
I, no i woda na żelatynę. No ale to wam pokażemy później.
Później wam pokażemy.
Madziu, mamy przepis, ale zrobimy tylko trzydzieści.
Co? Mhm.
Zrobimy małą próbkę, trzydzieści kilo. Dobra? Także robimy trzydzieści kilo. Yy, jeszcze raz. Na kartce to masz?
No.
To to tutaj kartkę. Zaczniemy dzisiaj?
Ta, co?
No to dawaj, jedziemy.
<clears throat> Żelatyna na trzydzieści kilogramów.
Ile?
tysiąc pięćdziesiąt gramów. Czosnek granulowany sześćdziesiąt gramów.
Ile? Mów, jedziemy!
Majeranek sześćdziesiąt gramów.
Wszystko sypiemy do jednego wiaderka, bo i tak się wszystko wymiesza.
Tarujemy w tym wiaderku. Czosnek niedźwiedzi. W żołądku się wszystko wymiesza. Ja to tylko o żołądku myślę od razu.
Tak. Niektórzy z Was może powiedzą, że żelatyna powinna być w ciepłej wodzie, ale my znowu zrobimy Wam na przekór i zrobimy inaczej.
I jeszcze mamy pieprz czarny dziewięćdziesiąt gramów. Drobno mielony. Drobno mielony!
Tempo, tempo, tempo. Mamy?
Nie popędzaj mnie.
Mamy. Dobra, jedziemy. Także żelatyna z zimną wodą, nie z ciepłą.
Dobra, na, idziemy mięso mielić.
O, <laughs> o, podoba mi się.
Chodź, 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 chodź.
Yeah!
<laughs>
Marcin! Kurde, szukam cię znowu po całym zakładzie. Mieliśmy kiełbasy robić. Co ty robisz tutaj?
No przyszedłem, bo dużo ludzi się o wędzarnię pyta, chciałem zobaczyć, obejrzeć dokładnie.
Bo co?
Skrzyneczka stała sobie, przysiadłem, bo oglądałem.
Dobra, co cię interesuje? Szybko mów i idziemy.
Yy, fajny sprzęt, ja mówię, tutaj ten komputerek taki, chciałem sobie ponaciskać.
Wiesz co, super, super sprzęt.
No coś widzę właśnie, dlatego to przyszedłem.
Na twojej grupie dużo ludzi mówi, że to Atmos czy nie Atmos. To jest hybryda. To jest najnowszy, to można powiedzieć, że to jest Rolls Royce wśród yy, wędzarni. Najlepszy sprzęt na rynku.
Aż tak?
Tak, mówię ci szczerze, z firmy Wysocki, niedaleko tu yy, Brodnica, te okolice. Genialny sprzęt. Mogę na tym suszyć, wędzić, parzyć i przede wszystkim wędzić Yy, mogę pali- yy, wędzić yy, z rąbkami, z rębkami, ludzie, różnie ludzie mówią, ale i mogę normalnie, wrzucam kawał drewna i wędzę tradycyjnie. Genialna wędzarnia, genialna.
I dosyć pojemna, nie? A może to nie bardzo.
No, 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 no akurat ja mam, nie, nie, bo się akurat, wiesz, proces jest. Bardzo fajny sprzęt i zresztą widziałeś, wychodzą naturalne, tradycyjnie zrobione kiełbasy.
Tak jest.
Zobacz, wszystkie, wszystkie rzeczy cały czas są monitorowane. Temperatury, czas, yy, yy, wilgotność, także profeska.
No.
Broda, broda, Marcin Broda, nie może widzieć brody.
Muszę...
To jest firma. No kurna, no jak? Co za dziura jest tutaj?
Kiełbasę ja miałem, to jak którędy miałem jeść? Dobra, do roboty.
Dobra, idziemy. Idziemy do roboty.
trzydzieści kilogramów, tak jak miało być?
Tak jest, trzydzieści kilo.
Dobra, do mielenia, tak?
Na wilka.
I osiem milimetrów i lecimy.
Dobra.
Takimi skrzynkami to ja przez płotkę rzucałem.
Hop. Dawaj, hop. Hej, hop, hej, hop, brawo.
Jak w wojsku.
Okej, dawaj.
Pojemniczek od razu na dół.
I masz ten zaszczyt nacisnąć zielony przycisk.
Idzie. Prawie jak mój Zelmer, tak samo mieli. Taki mały Zelmerek. A widziałeś tą maszynę, jak mi dali na zlot? trzy tysiące dwieście złotych. Sprzęt konkretny, nie?
Wszystko?
Jeszcze je...
To wyłącz. Otwórz. Coś trzeba... Dobra, wyłączaj.
Dobra.
Czekaj.
Znowu ja?
Do góry.
Znowu ja?
Dawaj, dawaj, dawaj i robimy. A za co ci płacę? Mistrz Polski. Dawaj, mistrz Polski.
I okoli.
Dawaj.
Czekaj, bo się mi ślizga.
Hej, hop.
Przyprawy.
Następnego dnia, następnego dnia, jak będziemy robić kolejną kiełbasę, pokażę ci, jak się wrzuca to, dobra? Jak się rzuca mięsem. Oj, chłopie, jeszcze ile musisz się nauczyć?
Rzucam mięsem.
Dokładnie, nauczę się rzucać mięsem. Okej, dobra. Przyprawę. I co, najpierw woda czy przyprawa? Może jednak przyprawa?
Woda, a później przyprawa. osiem litrów na te trzydzieści kilogramów.
Tak jest. Zobaczcie, żelatyna z tej firmy. osiem litrów na...
Tak. Istotna rzecz jest też, żeby ta żelatyna była dobra, bo wody jest dość dużo, ale i żelatyna jest dobra i dość dużo, więc osiem litrów.
Bez problemu wam utrzyma. Na, na trzydzieści kilo, nie? Mięsa.
Ja mówię, czy ty mówisz? Wtrącasz mi się w zdanie co chwilę.
Przepraszam, mistrzu.
Tak, to twój przepis. To jest przepis Marcina. Ja się tylko wtrącam. Czekaj, czekaj! Ale przyprawy trzeba powolutku sypać, tak delikatnie.
A, tak. No aha.
O, no bo po, żeby, żeby grudek nie było.
Zapomniałem, przepraszam.
Marcin.
Nie będzie, to się wszystko wymiesza. W żołądku się wszystko wymiesza.
Ja wiem, że jest dobra firma, dobry sprzęt, ale to też potrzeba, wiesz, yy, włączamy. Chcesz nacisnąć przycisk zielony?
Mogę?
Proszę.
A tu jest cztery zielone, który to? <laughs> Ten, jak dobrze pamiętam, nie?
<laughs> Nie. Nie. Nie.
No to ostatni mi został ten. Poważnie?
Dobry jesteś.
Kurde, ty, nie?
No i co? Miesza się, nie? I teraz sypiemy delikatnie przyprawy.
Tak, poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Postaw, ja będę sypał.
Wiesz co? Przydałoby się takie okienko gdzieś, nie? O Jezu.
Nie, no, no widzisz.
O Jezu. Dobra, syp. Ale nie na wałek, obok wałka, naokoło, nie?
To jeszcze źle sypię.
No.
Dobra, syp sam.
Dobra.
Patrz, zobacz, mi kazał. Kochani, do kleistości, galaretki będzie dużo.
To musi się trochę pomieszać.
A ta galaretka to jest najlepsze, co może być w tej właśnie. <coughs> Ale mi za, zaleciało tymi przyprawami.
Mocne, nie? <laughs>
Chciałeś mnie zabić.
A, czosnek, czusty czosnek.
Chciałeś mnie zabić.
Sam, sam tyle dosypałeś. Znaczy Magda nam sypała, nie?
Magda. A może bym poskakał po tym trochę.
A myłeś nogi?
Ta, ta w ogóle, w ogóle te buty.
Osta- Co?
A, już dobra.
Ostatnio coś narzekałeś, że te buty coś tam nie teges.
Raz w nich, raz je miałem na nogach, ale tu ja myślę, że nie wiem, czy ktoś z nich nie chodził.
Bo ile razy rozmawialiśmy? Nogi się myje codziennie. Dobra. E...
Wiesz co, chyba będzie trzeba zrzucić z tych, wiesz, z tych bolczyków, nie?
Trzeba, trzeba. Tak jest.
Dobra, to ten.
Nie, spokojnie, mogę nagrywać.
Tak?
Czego się wstydzisz?
Ja się nie wstydzę.
To tak, maszynę wyłączamy. Wszystko idealnie.
Niemożliwe.
I teraz zielony przycisk. Teraz naciśniemy w drugą stronę, żeby się mieszało.
To...
Polecam. Chociaż przydałaby się z wyrzutem nam, bo jak robimy dużo kilo, to, to jest dużo zabawy, nie?
Pokaż, proszę podjedź tutaj tym yy, yy, nagrywający panie i pokaż, jak ta woda została wchłonięta przez to mięcho. Oczywiście później wytworzy nam się ta galaretka, o to najbardziej nam w tym wszystkim chodzi.
Założę się, Marcin, że dużo ludzi będzie mówiło, żelatynę miesza się z ciepłą wodą najpierw.
Ej, mam pomysł. Mam pomysł.
Można żelatynę mieszać z zimną wodą. To bez problemu.
Bo potem parzymy, tak? Dobrze mówię?
No tak, parzymy.
Tak, parzymy i potem ta żelatyna i tak nam fajnie się rozpuści i zrobi to, co ma zrobić.
Bo jakbyśmy zrobili według sztuki, że najpierw dajemy ciepłą wodę, żelatynę mieszamy i dodajemy, pamiętajcie, do, do, do zimnego mięsa ciepła woda, to się fajnie wszystko by oddzieliło.
Mów, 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 mów. Gazety nam czyta. Mów, mów, mów.
Mogę mówić?
No mów, co i co?
Ale dzięki temu, że zmieszamy wodę, później damy żelatynę i zimne wszystko, ta żelatyna będzie wewnątrz produktu też odczuwalna.
Ciekawe to jest, co mówi.
Ona będzie wewnątrz, wszędzie będzie. No.
Łukasz, Łukasz, ktoś, ktoś zmienił zamek w magazynie wędlin. Nie mogę otworzyć. Przechodziłem akurat i tak wiesz, mówię, zobaczę, zamknięte, nie mogę otworzyć w ogóle.
A po co wchodziłeś?
Przechodziłem, no chciałem zobaczyć po prostu, czy zamek, czy się otwiera.
Co chciałeś zobaczyć?
No Łukasz, po prostu czy się otwiera. Nie dotykaj mnie, jestem cały zdenerwowany.
Broda.
Drzwi zamknięte, nie mogę.
Dobra, bierz się za robotę.
Weź mi to pochyl.
Bierz się za robotę.
To jeszcze nie do pomyślenia, ty, no jak to otworzyć teraz? Boże.
Czyste ręce?
Czyste ręce, no ale... Masakra. Co teraz, Łukasz, z tym będzie?
Dawaj, wyjmuj.
Masakra. Wyjmuję, wyjmuję, ale...
Sam zmieniłem zamek w drzwiach. Wiecznie, wiecznie głodny jesteś.
Słuchaj, nie ukrywam, że jakby... Nie ukrywam, że mi coś przekąsił, ale akurat te drzwi trzeba naprawić. Łukasz, ja myślę o tych drzwiach, rozumiesz?
Dawaj, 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 rączkami pracujemy, pracujemy.
To ci idzie dobrze. Idzie pięknie. Patrz, jak pięknie idzie.
Ładnie układaj, żeby się zmieściło, bo tu wiesz, mią- miąsko było, jeszcze woda.
Rączki zdezynfekowane. Co jest?
Zmieścimy raz?
Nie, nie zmieścimy, nie zmieścimy.
Może nie zmieścimy, no to dobra. Okej, to poczekaj.
Wyjeżdżamy.
Okej, zaczynamy. Teraz to już tylko chwila. Mamy nową maszynkę. Nasza automatyczna klipsownica Polyclip polskiej firmy. Także od ciebie tylko... Marcin, kurwa, broda! Znowu broda! Chowaj tą brodę. Do cholery jasnej.
Co ty chcesz od mojej brody?
Chowaj to. Nie może być.
Jest.
Tutaj popraw, Boże.
Zazdrościsz pewnie.
Dawaj, popraw to. Szybko.
Popraw.
O Boże. Tu, tak, ładnie, tu. Ma być. Ty się ciesz, że na oczy ci zostawiłem miejsce.
No, ubrać mnie jak...
Dobra, naciskasz zielony przycisk i wszystko robi się samo. Ja odbieram, jedziemy.
A słomka jest moczona, czy mi się wydaje?
Moczona, musiała być moczona, oczywiście.
Widzisz, to jest istotne. Zielony przycisk.
Tak.
E... Tutaj, ten.
Dobra. Żartowałem.
Weź ty się tym zajmij, bo jeszcze się popsuje.
A, a. <laughs> Ja też.
<laughs> O, spójrzcie na to. Chodź, chodź.
It's ni san shi go ro.
Co ty robisz?
Liczę.
Po jakiemu?
Po japońsku.
Łomatko, znasz japoński?
Trochę.
Dawaj, yy, drwal po japońsku.
Piła jaja muharata.
Zna, zna japoński.
Dobra, wjeżdżamy do parzenia. Cała naprzód. Celuj.
Celuję.
Dobra. Ok, temperatura w batonie.
O, proszę, skujnij sobie tam.
Tak jest.
Ile stopni?
siedemdziesiąt dwa stopnie w środku.
W środku. Dobra, zamykamy.
Temperatura pary?
Dużo na pewno.
siedemdziesiąt siedem, wystarczy.
Miałem właśnie to powiedzieć, siedemdziesiąt siedem.
Para jest bardzo wydajna.
Odpal, od, odpal tam.
I pary parzymy.
A masz ustawione wszystko?
Dobra. I włączamy.
Czyli gdzie masz to parzenie?
Parzenie. Tu.
Aha, dobra.
Ciach. siedem siedem. Enter. Tu w środku siedemdziesiąt dwa.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent. I czas, zobaczymy, jaki będzie potrzebny. Start. Cała robota, widzisz? Broda, broda! Znowu!
Się brody doczepili, ja nie wiem.
Okej. I teraz się parzy.
Idę zaraz, wejdę do środka i się...
Kiełbasa się parzy, a my na kawkę.
Kawka znowu będzie?
A jak? Idziemy.
To jest to. Bajunia. Podejdź proszę. Zobacz. Widać to? Proszę to przyostrzyć. Coś pięknego. <laughs> O Ani.
Mistrzu, daj posmakować.
Chcesz? Chcesz kawałek?
Poproszę.
Nie wiem, czy zasłużyłeś.
Poproszę.
Ukroisz sobie?
Poproszę. A nóż?
A nóż widelec, już do ciebie idę. Mogę?
Zapraszam, mistrzu.
<laughs> Zobaczymy, co powiesz.
Chodź, Bajunia.
Proszę bardzo. Krój. E, no elegancko.
Czekaj. Proszę.
Ta galaretka to jest po prostu petardina.
Galareta robi swoje, nie?
To to zdrówko.
Zdrówko. Co, jutro w sklepach.
Zapraszamy.
O, jakie zajebi... Dobre. <laughs> Naprawdę dobre.
Zaje dobre. No, elegancko, ale galaretki.
No, fajne. Na kanapkę będzie fajne.
Nie tylko. Patrz, a my na przykład bez kanapki teraz.
Mm.
Ciekawy, co pierwszy?
Super. Swojskie jadło?
By się jadło. O ja wiem, co ty za pytanie zadajesz.
Jajecznica. Kurwa, patelnia!
Patelnia. <laughs> Ale poczekaj, TikTok zapadł.
Marcin. O, no. Już się kończy ten wąż.
Nie wiem, co tam do tej kawy dosypałeś.
Cały czas, cały czas pokazujesz swoją wyższość. Co ty masz?
Ja? Nie wiem, jak to się nazywa. Bo może ciśnij mnie za bardzo, to brodę to mam, no.
Popraw brodę, chłopie. Schowaj brodę.
Chowałem. Czekaj, założymy się o co?
Daj mi fory jakieś.
Yy.
Jego ręka, moja ręka.
Dawaj, dawaj, nie gadaj.
Dawaj.
Żółwik.
Także co, Marcin, naciskasz tylko guzik, ja odbieram i samo się robi.
Skomplikowane, ja to u siebie to mam.
Zielony, ja wiem, ja wiem. San, shi, go, rock, chic, hac.
Co?
Kurwa, kiedy się zapytasz? To już do dziesięciu tylko umie liczyć.
Co? Co, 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 co?